Zobaczmy, gdzie ja teraz mam iść i gdzie znajdę kolejny poziom, bo <laughs> chyba mi się już one trochę pokończyły. Tak troszkę. Tak, bo te dwa mam. Chyba ten na dole. W sensie... Bo to jest... Tak, tu byłam. Tu byłam. Nie, tu też byłam. Ale mamy drugi pokój. Chyba nie mogłam do niego wcześniej wejść. <laughs> Super. Yep. To będzie ten rozdział. Dobra. Jak rozumiem, zaczyna się śnieżna pogoda. Co ty robisz? Widzieliście, jak on dziwnie wyłaził z tego? <laughs> Jakby zza czegoś wychodził. A w tle mamy jelenie. Śliczne. Mam nadzieję, że pojawią się z bliska. Łoś był najlepszy. Okej, lód. Można przejść. Dobrze. Znowu nas coś będzie rozjeżdżać? Nie. Okej. Spokojnie. W porównaniu z tym poprzednim poziomem jest strasznie spokojnie. No i co?
Okej. Chyba wiem, <laughs> co muszę zrobić. Okej. To tak nie działa. Czepmy się tutaj. Wejdźmy jeszcze raz na górę. I tak, tu się przyczepię. Tak to zadziała? Może? No teraz będę musiała tam wyżej wskoczyć. Tak mi się wydaje. Tak, bo tu nie przejdę. O! No myślałam, pewnie tam jest znajdźka tu na dole. Nie dowiem się, co tam jest, bo nie mogę tam wejść. No dobra. A, okej. Dobrze wiedzieć, że jak na lód się skoczy, to on pęka. Przebrzydłe ptaszyska. Czy ja muszę przed czymś uciekać, że jest taka muzyka? Chyba tak. Aj, okej. Nie mogę być na ziemi, bo mnie zaatakują. Dobra. Dlaczego te wszystkie zwierzęta chcą mi zrobić krzywdę? Nie rozumiem tego. A nie, może mnie porwać. No cóż, włóczku. Kolejny rodzaj śmierci na koncie.
Prosto w łapska. No nic. Muzyka się zbagowała. Nie czuję tego napięcia, to nie fair. Dobra, leci jeden, drugi, trzeci, czwarty. Dobra, spróbujmy teraz. Może zdążę? Zdążyłam. Nie! Okej. Czy ja mogę tu wejść na dół? Nie! Czy ja mogę tu wejść na dół? Dobra. Przynajmniej jest jakiś zapis gry. Tyle dobrego. Okej. A, nie, ale ja wiązałam się tam. Nie rób mi tego. Dobra. Nie, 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 nie. Nie dostaniesz mnie. Nie dostaniesz mnie. Okej. Chyba spokój wreszcie. Albo i nie. O, patrzcie, to mi będzie potrzebne tam. No nie. No nie, jak to? Pewnie w ogóle bez sensu to ciągnę na górę. Więc nie ma. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje, ale tak. Nie! No dobra. Chyba trochę nabroiłam. No nieważne, potem najwyżej będę się stąd wyplątywać.
A, nie, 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 nie. <laughs> O Jezu, już myślałam, że spadnie. To było straszne. Tu nie ma mostu? Ha. Dlaczego tu nie ma mostu? A, dlatego nie ma mostu. Okej. Dobra. To już wiem. Tylko żeby mi to teraz się nie sturlało. Dobra. Dajesz, dajesz. Nie mam pojęcia, czy mi to będzie na serio potrzebne. Ale zabieram to ze sobą. To jest nasz nowy przyjaciel. Ups. Nie wiem, nie rozumiem. A. O, chyba trochę spsułam. Wespnij się tutaj. Mam wrażenie, że nam się to przydało, żeby tu się wspiąć. Au! A, już widzę! Już wiem, co mogę zrobić. O. I teraz się dostanę po znajdkę. Okej. To wszystko.
Może to mi będzie potrzebne w drugim pokoju. Albo i nie. To było mi tylko do znajdźki potrzebne. Tak to wygląda przynajmniej. Trochę się rozpuszczę. Okej. Nie mam pojęcia, w którą stronę mam iść. Przyznaję się bez bicia. Okej. To mogło się źle skończyć. Dobra, chyba muszę się tu rozbujać po prostu. O, pies mi się otrzepuje. Mogę się tu zaczepić w sumie. Co mi tam? Ale super ta gra jest. Wiecie? Że jest super? Super śliczna. Au. No tak. Najpierw się otrzepuję, teraz przychodzi jeść. No i psie. Podobno jesteś mi potrzebna. Podobno. Dobra. Nie wiem, czy ono ma być tu na dole. Zobaczmy. Czy ja mogę wejść tu pod spód? To jest pytanie. A więc do tego potrzebna jest mi puszka.
Okej. Kolejna znajdźka. Niech wam będzie. Chodź na górę. Ale tam górą chyba muszę wyjść. Dobra. Ohoho, tam jeszcze wyżej można się dostać podobno. Okej. Udało mi się. Czyżby znowu czekały tutaj na mnie A, to chrupanie! Przepraszam was, pies akurat zdecydował, że będzie teraz jadł. Chyba. Okej. Czyżbym miała jechać na dół? Powinnam pojechać na dół, prawda? Albo i nie. Nie wiem, o co chodzi. Nie mam się gdzie schować. Ale można ich uniknąć. Nie wiem, o co tam chodziło wcześniej. To jest coś, co pewnie mi się przyda.
Może mi się przydać? Nie wiem. Może nie będzie nam to potrzebne. Słyszę psa. Nie wiem, na co to miałoby mi się przydać. Ale niech wam będzie. Dobra, <laughs> mogę zacząć więcej gadać, bo pies przestał jeść. Nażarła się wreszcie. A. To może mi się przydać na przykład do tego, żeby się tu wspiąć. Dobra. Okej. To mnie nie zabiło. Wyjątkowo. Jakieś wspomnienie. Okej. Mężczyzna i pies. Niech będzie. Ojej, uwięziona sroka. Ach. Wyjdziesz teraz? Cześć, Bidulo. Żyjesz? Okej. Nie mogę do ciebie podejść, ale mogę cię uwolnić. Cześć. Nie chcesz mnie zeżreć. Po raz pierwszy jakieś zwierzę, które mnie nie straszy i nie chce mnie zeżreć. To miło. Tylko robi nam zaszaloną podwózkę. O! Ten rozdział był szybki. I widziałam w nim jedno wspomnienie? No niech będzie. W sumie było dużo kombinowania na różnych poziomach. No nic. Przejrzyjmy sobie w takim razie, co my tu mamy.
Mam wrażenie, że tu wejdą jeszcze dwie zawieszki. Mamy ich 7, czyli 8 rozdziałów jest za nami. To jeszcze 3. Wow. Lecę pędzę z tym wszystkim. Dobra. Zobaczmy. List. Niezależnie jak daleko się od siebie znajdziemy, nigdy nie jesteśmy od siebie dalej niż słowo. Więc dlaczego jest tak trudno, kiedy potrzeba tak niewiele starań? Chciałam przez chwilę tak. Nieładnie mi to tłumaczenie wyszło. Okej. To są chyba rodzice. Dobrze.